Trwają Dni Seniora w Bielsku-Białej. Dziesięciodniowy cykl imprez dla najbardziej dorosłych bielszczan rozpoczął się w miniony poniedziałek i potrwa do czwartku. Kończy się wielka inwestycja bielskiej Akwy. Dzięki niej ponad dwa tysiące bielszczan zostanie przyłączonych do nowo budowanej sieci kanalizacyjnej. Zwiększy się także wydajność oczyszczalni ścieków w Komorowicach. W Bielskim Centrum Kultury operą Halka zainaugurowano dwudziesty czwarty Festiwal Kompozytorów Polskich imienia Henryka Mikołaja Góreckiego. Na ścianie pawilonu radioterapii Beskidzkiego Centrum Onkologii Szpitala Miejskiego imienia Jana Pawła drugiego uroczyście odsłonięto tablicę pamiątkową poświęconą doktorowi Henrykowi Pyszowi. W hali B K S odbył się czwarty Poland Model Show, międzynarodowy przegląd modelarski. Trwają Dni Seniora w Bielsku-Białej. Dziesięciodniowy cykl imprez dla najbardziej dorosłych bielszczan rozpoczął się w miniony poniedziałek i potrwa do czwartku. Tegoroczne Dni Seniora w Bielsku-Białej otworzył koncert inauguracyjny w Bielskim Centrum Kultury. Wystąpiła w nim Teresa Werner, jedna z najbardziej rozpoznawalnych twarzy zespołu Śląsk, dziś solistka. W następnych dniach na seniorów czekały kolejne wydarzenia kulturalne i sportowo-rekreacyjne.
Dni Seniora są po raz trzeci, no i mamy najpiękniejszą pogodę. Wczoraj padało, jutro będzie padać, a dzisiaj jest pięknie. Ludzi y, starszych dużo, no bo pogoda. Y, imprez z każdym rokiem przybywa, aż się boję, co będzie za parę lat, bo wtedy to chyba będziemy mieli miesiąc cały, ale wszyscy zadowoleni, y, chodzę, rozmawiam, myślę, że jest dobrze.
Popularność tego wydarzenia, no my przecież obserwujemy i monitorujemy, tak? I skoro mieszkańcy i seniorzy sobie tego życzą, yy, mamy możliwości organizacyjne, no to trzeba to robić. No bo trochę radości nikomu nie zaszkodzi, a cały tydzień atrakcji przygotowaliśmy. Mam nadzieję, że będzie to kolejne bardzo udane Dni Seniora. No i wyciągniemy wnioski na przyszłość, co rozwinąć, co poprawić. No bo seniorzy to mieszkańcy i jest ich coraz więcej w Bielsku-Białej. Trudno, trudno dla nich nie robić coraz więcej rzeczy, tym bardziej, że ich przybywa, bo statystyki są nieubłagane. Żyjemy coraz dłużej, no i też warto czasami jasno i, po, i poważnie powiedzieć, że jakieś tam opinie, że seniorzy są dla nas y, y, ciężarem czy przykrym obowiązkiem, no to całkowicie to dementujemy i zapraszamy do współpracy. Tutaj przed chwilą już był prezentowany program, jak przynajmniej częściowo seniorzy mogą wracać na rynek pracy, a z ich doświadczeniem i kwalifikacjami, zwłaszcza przy tak niskim bezrobociu, czyli brakuje ludzi do pracy, takie rozwiązania myślę też są korzystne dla wszystkich.
Kończy się wielka inwestycja bielskiej Akwy. Dzięki niej ponad dwa tysiące bielszczan zostanie przyłączonych do nowo budowanej sieci kanalizacyjnej. Zwiększy się także wydajność oczyszczalni ścieków w Komorowicach. Ekologia to podwalina działań Bielskiej Spółki Wodociągowej Akwa S A. Bez spełnienia najwyższych norm starania o unijne dotacje na kanalizację ostatnich fragmentów miasta byłyby niemożliwe.
To jest nasza misja, to jest nasz cel. My chcemy tak oddziaływać na środowisko, żeby mogło służyć przyszłym pokoleniom, żeby było cały czas zdrowe, przyjazne i atrakcyjne. Także robimy wszystko, żeby dbać o środowisko naturalne.
Ta konferencja prasowa to efekt tego, co teraz się dzieje tutaj w całej okolicy. Wielka kanalizacja już chyba ostatnich obszarów na tym terenie.
Tak, to są już ostatnie większe obszary na tym terenie. Pozostało jeszcze kilka białych plam na terenie gminy Bielsko-Biała, którymi zajmiemy się w późniejszych latach. Natomiast ta instalacja umożliwi podłączenie też sąsiadujących gmin Wilkowic, Buczkowic, Szczyrku i, i Bestwiny. Dlatego, że my jesteśmy firmą, spółką regionalną i dbamy o środowisko nie tylko na terenie gminy Bielsko-Biała, ale na terenie praktycznie całego Podbeskidzia.
Supernowoczesna instalacja do usuwania azotu z uzdatnianych ścieków znajduje się na terenie oczyszczalni w Bielskich Komorowicach. Pozwoli na przyjęcie nowych ścieków z piętnastu i pół tysiąca gospodarstw z miasta i okolicznych gmin. Projekt o wartości prawie dwudziestu dziewięciu milionów złotych został dofinansowany ze środków unijnych.
Bardzo ważna inwestycja, może niewidoczna na zewnątrz, ale na oczyszczalni ścieków yy, mamy rozruch technologiczny zakończonej instalacji podczyszczania odcieków z wirówek, tak to się nazywa. Natomiast generalnie chodzi o to, żeby w małej pojemności bardzo intensywnie usunąć azot ze ścieków, co, który staje się barierą na przyjmowanie większej ilości ścieków. Natomiast tak jak wiemy, w Bielsku rozbudowujemy kanalizację, aktualnie w Hałcnowie. Jeszcze mamy pewne obszary do skanalizowania. Kanalizuje się Wilkowice, cztery i pół tysiąca mieszkańców. Będzie się kanalizować Bestwina, która przerzuci do nas ścieki, cztery i pół tysiąca mieszkańców. Razem zbilansowaliśmy, że powinniśmy jeszcze przyjąć piętnaście i pół tysiąca mieszkań-, ścieków od mieszkańców w najbliższych latach. Oczyszczalnia robi się ciasna, jeśli chodzi o usuwanie azotu. I ta instalacja w bardzo małej objętości pozwala oczyszczać stężony amoniak, który wędruje z procesu odwirowywania osadu i w bardzo intensywny sposób go y, oczyszczać. To jest bardzo nowa technologia.
W Polsce w kilku miejscach dopiero i w tej chwili ją ćwiczymy i to nam dopiero zapewni całościowy efekt spójny z kanalizacją, żebyśmy mogli no, w wymagany sposób y, y, oczyścić ścieki.
Budowa kanalizacji w Hałcnowie zakończy się jesienią przyszłego roku. Dzięki inwestycji poziom skanalizowania aglomeracji bielskiej wyniesie dziewięćdziesiąt dziewięć i siedem dziesiątych procent. W Bielskim Centrum Kultury operą Halka zainaugurowano dwudziesty czwarty Festiwal Kompozytorów Polskich imienia Henryka Mikołaja Góreckiego. Tegoroczny festiwal zbiega się w czasie z dwusetną rocznicą urodzin Stanisława Moniuszki. Nie było zatem najmniejszych wątpliwości, że to właśnie jego twórczości powinna zostać poświęcona dwudziesta czwarta odsłona Festiwalu Kompozytorów Polskich imienia Henryka Mikołaja Góreckiego. Stanisław Moniuszko przeżył zaledwie pięćdziesiąt trzy lata, ale to wystarczyło, by na stałe zapisać się w historii polskiej muzyki. Choć większość jego artystycznego dorobku stanowią pieśni, to za najważniejsze jego dzieła uważa się opery. Festiwal zainaugurowano trzeciego października najpopularniejszą operą Moniuszki, czyli Halką, w wykonaniu solistów, chóru i orkiestry Opery Śląskiej w Bytomiu. Na ścianie pawilonu radioterapii Beskidzkiego Centrum Onkologii Szpitala Miejskiego imienia Jana Pawła drugiego uroczyście odsłonięto tablicę pamiątkową poświęconą doktorowi Henrykowi Pyszowi. Odsłonięcie tablicy poświęconej twórcy bielskiej onkologii, doktorowi Henrykowi Pyszowi, poprzedziły wystąpienia zaproszonych gości. Głos zabrał między innymi doktor nauk medycznych Tadeusz Leśniak, długoletni współpracownik doktora Pysza. Mowie laudacyjnej przysłuchiwali się zaproszeni parlamentarzyści, przedstawiciele samorządu naszego miasta, a także lekarze oraz pracownicy szpitala. Symbolicznego odsłonięcia tablicy dokonała żona świętej pamięci Henryka Pysza w towarzystwie prezydenta Jarosława Klimaszewskiego. Uroczystość zakończyło symboliczne złożenie wiązanek kwiatów.
Być może ta pamięć troszeczkę przyblakła, no bo nie ma pana doktora z nami już parę lat, ale jest przecież wpisany do Księgi Zasłużonych miasta Bielska-Białej i rzeczywiście, gdyby nie jego zaangażowanie pionierskie, gdzie miał szansę przecież realizować się swoją karierę zawodową wybitnego chirurga, chirurga onkologa w innych ośrodkach, wybrał wtedy prowincjonalny szpital te lata temu, ale dzięki temu dzisiaj mamy Beskidzkie Centrum Onkologii, jesteśmy jednym z najsilniejszych ośrodków onkologicznych w Polsce. No i ta pamięć się należy i kontynuacja, która Jakby no, <laughs> wyraża się przecież tą wielką inwestycją, którą właśnie rozpoczęliśmy, która by nie miała sensu i nie miałaby miejsca, gdyby nie te działania pana doktora Pysza. Winni mu jesteśmy wdzięczność, pamięć, a kadry, które wyszkolił do dzisiaj, leczą naszych mieszkańców i mieszkańców całego regionu.
Henryk Pysz był twórcą onkologii na Podbeskidziu. Z jego inicjatywy otwarta została poradnia onkologiczna, a następnie oddział chirurgii onkologicznej w dawnym szpitalu numer dwa w Bielsku-Białej, którego był ordynatorem. W ciągu następnych lat doprowadził do powstania zakładu radioterapii. Efektem tych działań było powstanie w dniu pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku Szpitala Onkologicznego imienia Jana Pawła drugiego w Bielsku-Białej. Przez cały okres swojej pracy dał się poznać jako doskonały chirurg i nauczyciel o dużej wiedzy teoretycznej i praktycznej, rozmiłowany w swoim zawodzie, bezgranicznie oddany chorym, nie szczędząc dla nich sił i czasu. Był lekarzem o nieposzlakowanej opinii. Henryk Pysz został wpisany do Księgi Zasłużonych dla Bielska-Białej pierwszego października dwa tysiące drugiego roku. Zmarł pięć lat temu. W hali B K S odbył się czwarty Poland Model Show, międzynarodowy przegląd modelarski. Impreza to gratka nie tylko dla zagorzałych pasjonatów modelarstwa. Modele militarne i cywilne to pewnie większa, ale tylko część ekspozycji, a ciekawość graniczącą z podziwem wzbudzały także na przykład modele pojazdów z Gwiezdnych Wojen. Organizatorem wydarzenia jest Bielska Strefa Modelarska.
Proszę Państwa, to już nie jest tylko cykliczna impreza w Bielsku-Białej, to już jest święto modelarstwa w Polsce. A naszym marzeniem i celem jest sprawić, aby było to święto modelarstwa w Europie. Jesteśmy na świetnej drodze. Pobiliśmy rekord, jesteśmy obecnie największą wystawą modelarską w Polsce. Dzisiaj w okolicach południa, mam nadzieję, przekroczymy tysiąc siedemset modeli i jest to wynik, no można powiedzieć, rekordowy. Również rekordowy w stosunku do odniesienia do poprzednich edycji.
Odwiedzający wystawę mogli także podziwiać zabytkowe pojazdy cywilne i wojskowe oraz pokazy grup rekonstrukcyjnych. W programie znalazły się także bezpłatne warsztaty modelarskie z profesjonalistami.